Halloween. Happy Halloween. Hi.
Woo!
Oh my God. Wow.
<laughs>
Are you scared?
Wow, ho, ho.
This is Halloween, this is Halloween. Pumpkins scream in the dead of night. This is Halloween, everybody make a scene. Trick or treat, tell the neighbors gonna die of fright. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween.
Cześć kochani, witam Was w dzisiejszym filmiku. Jak się pewnie zorientowaliście po tytule, dzisiaj e, pogadam troszkę do Was o Halloween, e, o tym, jak e, ono obchodzone jest tutaj w Anglii, e, czy Anglicy obchodzą Halloween, jeśli tak, to jak. E, Także zapraszam Was do oglądania, oczywiście e, proszę Was o subskrypcję i o łapki w górę. E, Także co, zaczynamy. Oczywiście zacznę od tego, że tak, Halloween to wielkie wydarzenie tutaj w Wielkiej Brytanii, Anglicy je uwielbiają, bardzo zawsze celebrują to święto. W sklepach już właściwie od końca sierpnia jest wielki szał halloweenowy. Można kupić naprawdę mnóstwo rzeczy, gadżetów, czy to do przystrojenia domu, czy to jakichś tam takich słodyczy typowo halloweenowych, różne ozdoby do domu, ozdoby, nie wiem, do pieczenia, wszystkie gadżety, przebrania. Także naprawdę można to zauważyć właśnie w sklepach, jak bardzo takie popularne jest to święto tutaj. Ja Was oczywiście zabiorę do kilku sklepów. Za chwilkę Wam tutaj wrzucę filmiki. Mam nadzieję, że uda mi się Wam przekazać taki klimat e, oraz ten taki cały przepych e, tych halloweenowych ozdób i gadżetów.
In this town we call home, everyone hail to the pumpkin song. In this town, don't we love it now? Everybody's waiting for the next surprise. Skeleton Jack might catch you in the back and
Scream like a banshee, make you jump
out of your skin. This is Halloween, everybody
scream. Please make way for a very special guy.
Our man Jack is king of the pumpkin patch. Everyone hail to the Pumpkin King now. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween.
Jak mogliście zauważyć, królują dynie, trupie czaszki, pająki, pajęczyny, czarownice, czyli to wszystko, z czym kojarzy się Halloween. Jestem w Anglii już czternaście lat i przeważnie zawsze pracowałam wśród Anglików. I już tak miesiąc właśnie przed Halloween, cały październik, oni zawsze szykowali się na jakieś imprezy, bo musicie też wiedzieć, że tutaj imprezy halloweenowe są naprawdę bardzo huczne. E, wszyscy się przebierają. E, mi też, ja też miałam okazję być na kilku takich. E, I oni właściwie e, przez takie, powiedziałabym, że przez dwa weekendy imprezują. Chwilę, zależy kiedy wypada to Halloween, w jaki dzień tygodnia. Ale przeważnie te dwa weekendy przed Halloween i po Halloween oni naprawdę e, imprezują, e, tak wiecie, piątek, sobota, niedziela, wszystkie kluby, wszystkie dyskoteki, wszystkie restauracje mają, są przystrojone i mają jakieś tam takie tematyczne albo imprezy, e, albo quizy na przykład w pubach, więc to jest, oni traktują to naprawdę bardzo, bardzo poważnie. To też nie jest tak, że Anglicy jakoś celebrują i wierzą w jakieś tam duchy i w ogóle. Często ludzie z innych religii w ogóle, na przykład Hindusi też celebrują. Wydaje mi się, że oni tutaj bardziej e, patrzą na to, że to jest kolejna fajna okazja do zabawy, kolejny świetny pretekst na imprezę. Szczególnie jeśli chodzi o taką imprezę, na której można się przebrać, bo to jest naprawdę fajna, fajny fun i e, ten moment, kiedy nowi ludzie przychodzą i, i możemy się pośmiać z tego, jak są ubrani i w ogóle, to jest naprawdę taki, taki fajny element zaskoczenia. I kolejnym oczywiście bardzo ważnym i popularnym tutaj takim zwyczajem halloweenowym jest chodzenie po domach i robienie trick or treat, czyli psikus albo cukierek.
I to jest fajna zabawa. Ja pierwszy raz robiłam to po przyjeździe do Anglii, bo ja przez pierwszy rok pracowałam jako operka, czyli mieszkałam z angielską rodziną i opiekowałam się ich dziećmi. I była to fajna zabawa. Naprawdę większość domów jest w ogóle ekstra przystrojona, bardzo klimatyczne ozdoby, niektóre bardzo straszne. I puka się do drzwi, ludzie albo otwierają i dają cukierki, albo są przed domem wystawione takie kosze z cukierkami i napisane jest please help yourself. Um, także to jest fajna zabawa dla dzieci. My byliśmy w zeszłym roku z dziewczynkami, ale tylko w kilku domach, bo Mila miała wtedy y, cztery, cztery latka i jej się bardzo podobało, ale Klara miała tylko dwa i troszkę się bała, więc, więc powiedzieliśmy, że nie. W tym roku zabieramy je do pubu na, taką, na taki dziecięcy bal przebierańców właśnie w klimacie Halloween, więc się już nie mogą doczekać. My zresztą też, też się na pewno przebierzemy, może mam, Wam tutaj coś też nagram. Często pytacie mnie właśnie, jak to wygląda, czy ci ludzie chętnie otwierają drzwi, czy wszyscy się w to bawią. Oczywiście nie wszyscy, nie każdy dom jest przystrojony. W zeszłym roku również my mieliśmy przystrojony dom, za chwilkę Wam gdzieś tutaj może pokażę zdjęcia. I mieliśmy dużo dzieciaków. Najpierw my dawaliśmy osobiście te cukierki, a potem jak my wyszliśmy bawić się w, to, w tego psikusa, to zostawiliśmy właśnie taki, taki, taki wiaderko z, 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 z tymi słodyczami i dzieci brały sobie same, częstowały się. Jak Jeszcze może tutaj wspomnę, bo mówiłam wcześniej o tych imprezach, no zawsze są to imprezy przebieranki i ja jestem zawsze zachwycona kreatywnością ludzi i tym, jak oni się w to angażują. Jeszcze chciałam Wam tutaj zaznaczyć, że my nie, tak jak już wcześniej wspominałam, my nie, jakoś nie jesteśmy takimi, wiecie, my nie wierzymy w te duchy i w ogóle nie, jakoś nie patrzymy na to, na tą taką całą historię tego święta. My traktujemy to jako fajną zabawę dla dzieci, fajna jakaś tam rozrywka, super jest to dla ich kreatywności, że mogą robić różne jakieś tam projekty D I Y, rozmawiają o tym w szkole. My jednak, ponieważ dziewczynki nasze mają pięć i trzy latka, są dosyć małe i my staramy się nie, wiecie, nie straszyć ich, nie wprowadzać takich tych, wiecie, trupich czach, tych czarownic, bo niektóre naprawdę te ozdoby są przerażające w tym stopniu, że dorośli się często boją.
Więc u nas, tak jak zresztą tutaj widzicie, raczej królują duszki, jakieś takie przyjazne bardzo dynie, e, pająki i jak na razie e, w tym wieku uważamy, że to jest dla nich wystarczające. Mam nadzieję, że ten odcinek przypadł Wam do gustu. Dajcie znać, czy macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania w sprawie Halloween. Mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wątpliwości, że dowiedzieliście się kilku ciekawych rzeczy. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Bardzo proszę jeszcze raz o łapki w górę, o subskrypcję i co? Happy Halloween! Pa!